I 3, 2, 1, oszust omega omega omega, Warlock, ale będzie zadyma. Szybkie fejkowanie kluczy i zaraz odpalamy im komsy. Nie byłbym sobą, gdybym nie zadźgał kogoś na samym starcie. To ten no odpalamy te komsy i turecka misja, akcja segregacja.
Are you winning, son?
Orzesz w mordę jeża. Tylko nie to. Dobra, mamy pomysł, a spokojnie to się wyklepie. Widziałem siebie, random na oczach, ale nie wiem kto, gdzie ciałka. Ciało chyba świeże. Widziałem swojego klona. To był ułamek sekundy, mogli widzieć, że to ja mu walnąłem kosę w plecy, ale nie mogą być pewni, że to nie morfling. Ciachnął i odbiegał. Tościkowa ale ktoś zgłosił. Aj. Możliwe, że dwa nubki były. Czemu zgłaszacie, jak widzicie dwóch nobów? Gdzie ciało? Ale wydaje mi się, że nubek mógł zabić na komsach. Venqu, no ty daltonista jesteś chyba. Random na oczach. Jak coś to Rexer pod storage odbijał w prawo, jakby uciekał. Nie chciałem umrzeć u Matej. Venqu cymbał zgłosił, jak było dwóch nobów, jak było dwóch nobów, jak było dwóch nobów. Może on się przebrał. Widział ktoś Wenka? W sensie ja widziałem jednego, jak zabija, ale na pół sekundy. Także może faktycznie było dwóch. Ja myślę, że bait plus lowersi. Bla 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 tralala budu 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 trac trach tiririririri kapusta. Skip skip. Czemu jakiś cymbał walnął prosekutorem delfinka, który nic nie zrobił XT? W sensie ja nie mam nic przeciwko chłe chłe chłe, ale no F dla delfinka. Dobra, musimy użyć teraz mózgu, żeby to jakoś sprytnie rozegrać. W ogóle to dupnijcie wspólnicy w lajka, jak będzie 10 milionów, to odcinki nie będą raz w roku w zimę. Znaczy się 10 tysięcy, drobna pomyłka. Kocham matematykę, mam warlocka, więc mogę ukamieniować kilka ufolutków na raz, jak mi się naładuje kill do 100% ciszy.
Siała baba mak, nie wiedziała jak.
Spróbuję go zawołać w miejsce, gdzie będzie jeszcze jakiś inny ufolut. Te prezes, chodź za mną, a nie przysiad na butle robisz. Dobra, on mnie ma w dupie. Sadgę widzowie. No żeż cholera jasna, mogłem go już tam zadźgać. Ciekawe, co za głupoty tym razem będą gadać. Skliruję tego gałgana, co butle napełniał, żeby se jakieś alibi zrobić. U Matej clear z tego fraga. Ciało chyba świeże. Elikson, czemu uciekałeś od ciała nad komsami? Ja jestem admin, co? Na pewno to nie self, bo byłem Vitals. WTF, ja byłem teraz labie XT. Ciało ma co najmniej 3-4 sekundy. To ile ma sekund? No ciało upadało. Nie wiem, jak poszedłem na Vitals 3 sekundy temu, to już nie było. Czemu był prosekutor w tamtej grze na tego ziomka? Cicho sieć kasztanie, dobrze zrobił. Popieram. Dobra, ten no bo mój wspólnik odpierdzielił manianę, więc muszę go susować, bo zaraz gałgany będą mówić, że go bronię i mnie wywalą w kosmos. Elikson sus lub jego morfling. Bla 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 myr myr myr. No ja widziałem Eliksoną, co zabija. Koko jumbo ncpnc tiririririri murumery trach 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 marchewka albo nie. Leśnica. Dobra, nie będę was zanudzał tymi tekstami, bo są nudniejsze niż fan Tadeusza Adama Sienkiewicza, znaczy się Mackiewicza. Mackiewicza. Po głębszej analizie stwierdzam, że jednak nie są nudniejsze, ale to nie zmienia faktu, że to też jest nudne.
Ale to nie zmienia faktu, że to też jest nudne.
Imo skip na razie. No i dobrze prawisz łoś, skipnijmy, jestem za.
Nie wiem, co robić, drzwi im zatrzasnę. Prędzej nie użyłem mózgu, bo go nie mam, ale teraz postaram się go użyć. Sorry, odkleja mnie.
Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
A ty co, gruby, taski robisz? Okej, to rób.
A few moments
Later.
Ło kuźwa, gdzie jest spawner ufoludów, że was tu się tyle zrespiło? Dobra, ci tu sobie mierzą gorączkę. Mój wspólnik jeszcze nikogo nie zadźgał, guzior zaraz będzie miał 100% i zrobimy cmentarz ufoludów. Pierdziele, zawijam stąd.
Hi, welcome to Chili's.
Hello there.
Ej, ale ja go nie mogę zabić, bo on jest sam, muszę ukatrupić na staku. Rób te kable. Oklopsiki, sorry, spanikowałem. Nie no gruby, skąd ty żeś się tu zrespił magicznie? Komsy wyłączone. No to rip, zostawcie F w komentarzu albo w sumie jak to oglądacie dalej, to napiszcie wiersz o kiełbasie. Aha, inżynier super. Gruby poszedł na skana, więc mamy cień szansy, że jest ślepy i nie zobaczy ciała, bo w sumie nieźle skitrane jest za kiblami. Cholipka 14 sekund, może uda się ciachnąć grubego w tym czasie. O nie, tylko nie to.
Mam mikrofon, <laughs> i będę wam teraz mówił to, co się stało. Krowa.
Ciało w ofisie między adminem a witalsami. Uf, to nie te ciało, chłe chłe chłe. Noobek, wyjaśnisz, czemu uciekałeś od ciała w labie? Oh shit, not good. Elikson, coś chciałeś dodać? O kurde, oszust, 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 lecimy go wykonfidencić. No i dupa, mają nas dwu. Nic nie wiemy, panie łosiu venqu pustynny.
Fenek to drapieżny ssak należący do rodziny psowatych.
Łosie, jelenie, sarny.
Widzicie podobieństwo? Ja widzę. Sorry, znów mnie odkleja. Nie uciekałem od ciała w labie, panie United. Nie wiem, na jakiej podstawie pan takie coś mówi. Stałem obok komsów i już naprawiałem, aż zrobił to za mnie inżynier. Tyle mogę powiedzieć, daj mi spokój. Czy kamernik widział nubka wybiegającego z laba? Elikson, jak się skacze z lokalizacji do lokalizacji, co masz na myśli? A jeśli widziałeś nubka, to prawdopodobnie ktoś się za mnie ciągle przebiera. Wytłumaczysz i może to być pan venqu. Umiem biegać. No na przykład z dolnego ofisa do góry na dropship, ale tak z wenta? Albo Elikson, co venqu odklejasz? Nie wiem, na jakiej podstawie widziałeś, jak wychodzę z wenta. No chciałbym odklejać. Niezłego jestera grasz. Ktoś uciekał z office dekontaminacja.
Nie wiem kto.
Morfling może wentować?
Słucham?
Kto ma jestera, noobek?
No nie wiem kto. Ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
By the way, czekaj XT, czemu nie zgłosiłeś ciała, skoro wiesz, gdzie było? O właśnie tak go pocisnę wspólnicy, bo pamiętajcie, że te ciało, które teraz zgłosili, to nie od tego, co ja zadźgałem. Bo ty też byłeś sus XT. Ciekawe pytanie, ale teraz to Elikson jest teleporterem. On zrobił to pierwszy, a ten to po minucie odpowiada na moje pytanie, czemu nie zgłosił ciała. Tak w ogóle to beka, bo tu się toczą dwa oskarżenia sądowe naraz i reszta pewnie ma laga mózgu i nie wie, o co chodzi. Chłe chłe chłe, bla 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 kici kici miał będę ciebie brał w sensie ser z lodówki łosia. Łoś lubi jeść też kukurydzę. Ej, po co ja wam o tym gadam? No i mój wspólnik leci do lawy. Miłej kąpieli.
No i syna nie ma w domu.
To może w końcu teraz uda się użyć mózgu i coś zdziałać, póki mnie jeszcze nie wydupcyli. Nie wiem za bardzo, co robić, to w międzyczasie zaśpiewam wam może piosenkę o jajku. Jajko. Bardzo fajne jajko. Jest bardzo chrupiące. Bo jest w skorupce. Gdy go ugotujesz. Nie, nie, dobra, koniec, sorry, wybaczcie. W międzyczasie wam tylko powiem, że na naszym Discordzie masa osób gra w Among Us, więc jak coś to wbijaj. Dobra, mój magiczny przycisk już się ładuje, dawaj no mała, ładuj się do 100%, go go go, 8 łoś. Oho, kamerownik, to w sumie zaprowadzę go do kamernika i zapitolę dwie pieczenie na jednym ogniu. Rach ciach ciach. Czekaj, co? Tam był jeszcze jeden kamerownik, raczej mnie nie widział, ale muszę się bronić. Bait, noobek na oczach. Ciało jedną sekundę ma. Self, uff, migło mi. Random jest. Noobek na moich oczach, byłem kamerki i widziałem. Weź się uspokój kasztanie, kąpiel w lawie jest przyjemna. Random gonił Man United, a teraz on nie żyje. To noobek. Wiem, wiem. Ufam ci troller luz. Nie random, ty biegłeś. Self, widziałem cię. Byłem kamerki całą rundę, tylko na komsy poszedłem. Dobra, siedź już cicho, wszyscy wiemy, że kłamiesz. Znaczy się czekaj co? Prawidłowy głos może być tylko jeden. Oczywiście jakby były to wybory na prezydenta, to powinien być na mnie, ale w tym wypadku niekoniecznie. Okolitka wypitolił się jako wampir chłe chłe chłe. Podziel się szynką z lodówki z kotem albo psem, ale tak, żeby mama nie widziała. A i daj suba.